Połączyłeś się z pocztą głosową numeru 694 077 787.
Halo, cześć, słuchaj, nie mogę nigdzie cię znaleźć. Jestem w Zakopanem, pytałem o ciebie chyba wszędzie, gdzie się da, ale nikt cię nie widział. Co się z tobą dzieje? Nie można się do ciebie dodzwonić. Mam po prostu wrażenie, że mnie unikasz. Wiesz, kiedy się ostatni raz widzieliśmy? Pewnie się tym jakoś specjalnie nie przejmujesz, ale ja naprawdę potrzebuję cię na trochę dłużej niż ostatnio. Przypomnij sobie, jak było między nami, zanim zaczęłaś znikać. To były naprawdę wyjątkowe czasy, no, czasy, do których chcę wrócić. Wiesz, jak wygląda moje życie bez ciebie? Nie mogę się pozbierać, nie jestem w stanie normalnie funkcjonować. Nie wiem, co się dzieje, no, nic mnie nie cieszy. Czas zasuwa, a ja stoję w miejscu. Nie widuję się ze znajomymi, na nic nie mam ochoty. Siedzę w domu i oglądam filmy, albo się snuję po mieście kompletnie rozbity. Prosiłem cię wielokrotnie, nie rób ze mnie idioty, nie igraj z pasją, która nas połączyła. Nuda, wiesz? To jest po prostu tak nudno, gdy ciebie nie ma. Naprawdę. No, nie jestem na ciebie zły, nie obrażam się. Ja tylko nie rozumiem, dlaczego pozwoliłem nam oddalić się od siebie tak bardzo. Przecież przy tobie zawsze czułem się, jakbym miał znowu 14 lat. Zrozum, no jesteś sensem mojego istnienia, wiesz? Dopiero gdy zniknęłaś, zrozumiałem, jak ważna dla mnie jesteś i zrobię wszystko, żebyś do mnie wróciła.
Pomóż zimie wrócić w polskie góry. Zarejestruj się na www.front8.org.pl.